Ci to trzymaj. No na nas.
No dawaj.
No.
No chodź. Ahoj! Witajcie, witajcie! To ja, Prozerpina, znaczy ja i Prozerpina, Czerwony Korsarz.
Witajcie, witajcie.
No.
Jesteśmy w Łebie tutaj przy pałacu. To znaczy nie kultury, to znaczy niekulturny pałac, ale generalnie mamy tutaj dzisiaj jest 16, jaki? 16 sierpnia
Sierpień.
Nie?
i mamy rocznicę ślubu.
Szósta rocznica ślubu.
Szósta. Idziemy dalej, tam na to miejsce, gdzie ten ślub nam Andrzej Strzechmiński dawał, burmistrz. Burmistrz dawał. Weź to od niej.
Nie, no ja trzy.
Pokrowiec weź od niej. Jeszcze załóż. Dobra, idziemy. No i jesteśmy na pomoście, ale to nie jest ten pomost, co myśmy ślub brali. Pokaż ten pałac, pokaż, znaczy zamek pokaż, bo to jest zamek.
Nie, bo tata.
Wieża też mają. Zamek, wieżę pokaż.
No pokazuję.
Jakieś
Ja mam <laughs> swoją kamerę też.
Chodź, chodź, Sylwia, idziemy. Idziemy tam na to miejsce, gdzie ślub braliśmy.
Trzeba, żeby był ruch drugi. No to jest okienko mojej.
Dobra, ci.
Ahoj! Nie, kamerę mamę ma. Chodź sobie. Ale to turystów dzisiaj jest, oho. Ahoj. Pieniądze na życie. Co pani tak robi? Osuwa jak? Czeka pani na kogo? Aha. Czeka na kogo chyba. O, jaka dziura w piachu. Pokaż dziurę w piachu.
Zabytka. Kropki ma. No, Sylwusz, pamiętasz te czasy Bundej? Idziemy dalej. Kawałki dalej. O, tutaj ma toalety. Toalety, toalety. O, czerwona flaga, nie wolno się kąpać. To fala. Pokaż tam te morze. Grzeje. Chodź bliżej. Zatoczyka pokaż. Dobra, już wracaj, daj mamy teraz. Oddaj mamie. Nie nakładaj ręki na kamerę.
Nie, jak on?
Palucha do kamery nie wsadzaj.
No tutaj mieliście, nie?
Chodź, chodź, chodź. To nie ziemię, tylko nas to są ziemię.
No tutaj mieli ten ślub.
Ręce do góry, poddać się.
No gdzie on idzie?
Ja tam wiem, gdzie idzie.
Ręce do góry.
Nie chcę. Nie,
Przebieranie znalazłem.
przestraszyło się dziecko.
Ręce do góry, poddać się. Pieniądze przygotować, będzie rabować. Kolczyki wyjąć z uszu, będzie bolało, będę wyrywał. Złoto, srebro przygotować, zaczynamy rabować już, uwaga. Ahoj. Skąd rynek dzisiaj?
Możesz brać.
A wy co tu robicie, ząb jedne? Kolczyki wyjąć z uszu, będę rabować teraz. Będzie bolało? Ahoj. Co tam przemycasz? Marihuana,
Alkohol, amfetamina.
A co to za nielegalne robienie zdjęć? Ja, no daj mamie, no oddaj mamie.
No poczekaj, no teraz ja trzymam i razem.
Ale mamie oddaj, proszę cię. Pokaż zamek. Zbliżenie zrób. No, złoto, srebro przygotować, zaczynamy rabować już.
Idę, idę, Gosiunia, idę.
Ale ile ludzi na plaży.
Cześć. Co tam pijesz? Rumu nie ma? Dawaj. Ty jak masz na imię żążo jedna? Nie, to za pusta ręka, cholera. Dawaj buzi. Bądź na głowę.
Tutaj nie był ten ślub, Sylwia. Tak, tutaj był ślub. Teraz się zmieniło dużo.
Dobra, nieważne, ale nie widać morza. Wcale nie widać morza. Dobra.
Będzie dobrze? Poczekaj.
Gdzie ta matka?
Tam.
Ja tu matka teraz. No ja chciałem powiedzieć, że... Odwróć kamerę. No do nas, do nas, do nas, do nas. Jak się okazuje, no pokaż nas obydwójka. No dalej do przodu rękę, no co ty robisz? Jeszcze dalej rękę, wyprostuj. Chwileczkę, chwileczkę, bo teraz robimy reportaż. Witam. Jak wiecie, Prozerpina i Czerwony Korsarz dokładnie 6 lat temu tu na tych deskach ślubu udzielił Andrzej Strzechmiński, ówczesny burmistrz Łeby. Pozdrawiamy wszystkich, zapraszamy na dzisiejszą rocznicę. Ahoj, Czerwony Korsarz i cześć.
Prozerpina. Cześć.
Co?